Witam serdecznie. Bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. W sklepie jeden baton kosztuje 80 groszy. Jeśli jednak kupi się więcej niż 5 batonów, to każdy powyżej 5 kosztuje 50 groszy. Ile najwięcej batonów można kupić za 7 zł? I drugie pytanie, ile trzeba zapłacić za 8 batonów? Więc może zacznijmy od pierwszego pytania. Wiemy, że <clears throat> pierwsze 5 batonów, za nie trzeba zapłacić po 60 groszy. Kolejne batony będą po 50 groszy, więc tak, 5 batonów to ile to będzie pieniędzy? 5 po 60 groszy to wychodzi 300 groszy. 300 groszy to jest 3 złote. Tak? Czyli 3 złote już wydamy na 5 batonów. Więc 7 złotych odjąć 3 złote, zostaje nam 4 złote. Więc za pozostałe 4 złote będziemy kupować batony po 50 groszy. Ile można batonów kupić za 4 złote, które kosztują 50 groszy? Więc może 4 złote zamieńmy na grosze, to jest 400 groszy. I teraz 400 podzielmy na 50. Tu możemy zera po jednym zerze poskreślać i zostaje nam 40 podzielić na 5, to wychodzi 8. Już możemy policzyć, ile razem batonów można kupić za 7 zł. Tutaj 5 batonów było i jeszcze 8, to razem 13 batonów. I taką odpowiedź możemy postawić. Za 7 zł najwięcej można kupić 13 batonów. I przejdźmy do drugiego pytania. Ile trzeba zapłacić za 8 batonów? Więc tak, ponownie wiemy, że 5 batonów po 60 groszy. 5 razy 60 to jest 300 groszy, czyli 3 złote. A ile batonów mamy kupić? 8. Czyli 8 odjąć 5, bo 5 to już będzie 3 złote, to zostanie nam jeszcze 3 batony. Więc 3 batony za 3 batony zapłacimy już 30 groszy, przepraszam, 50 groszy. 3 razy 50 to jest 150 groszy, a to jest złoty 50. No i ile razem zapłacimy za 8 batonów? Czyli 3 złote dodać złoty 50. Proszę zobaczyć, jak zapisałam 3 złote, to znaczy 3,00. No i bo przecinek pod przecinkiem musi być przy dodawaniu, proszę o tym pamiętać. Zaczynamy dodawanie od końca. 0 plus 0 to 0, 0 plus 5 to 5, przecinek, 3 plus 1 to 4. I już możemy podać odpowiedź. Za 8 batonów trzeba zapłacić 4 zł 50 groszy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.